Cześć, witajcie. Witam was znowu w kolejnym odcinku moich zwierzeń. Dzisiaj sobie porozmawiam na pewien temat, który mnie bardzo nurtuje i na pewno większość społeczeństwa. Temat odnośnie tych spółdzielni pożyczkowych i banków. To są dwa tematy w sumie. Pierwszy to są kredyty chwilówki, tak, czyli prawie bez niczego, na dowód niemalże. Można wziąć jakieś tam pieniądze i zachwalają, że to super niskie tam są procenty. No niskie procenty. Wysokie procenty. Nie będę tutaj nazwami rzucał, na przykład Provident albo Skok. Ale odradzam wam brania kredytów w takich e, instytucjach. Już lepiej iść do banku, chociaż to będzie drugi temat. Po pierwsze, kredyty chwilówki. Nawet jeśli potrzebujecie pilnie, to wam odradzam tego stanowczo. Jeśli jesteście świadomi tego, tak, i macie jakieś tam możliwość, to i tak nie ma sensu. Wierzcie mi, prawo Murphy'ego, co ma, jak ma się coś nie udać, to się nie uda. Więc jak macie mieć pieniądze jak za jakiś czas, a chcecie brać pożyczkę teraz, to najprawdopodobniej i tak nie weźmiecie tej, nie dostaniecie tych pieniędzy, a jak dostaniecie, to będziecie mieli następne wydatki, a do tych chwilówek to są takie odsetki, takie problemy. Często są kruczki prawne w umowach, więc możecie stracić więcej niż w ogóle zyskać, lepiej przewidywać. To jest oczywiście moje prywatne zdanie. Zrobicie jak uważacie. Ale powiem wam tak na przykładzie pewnego mojego dalszego znajomego. Ja to zasłyszałem tą, sy- tą sytuację, ktoś mi to opowiedział w zaufaniu, więc nikomu nie mówcie. Był sobie gościu, który miał córkę. Ta córka nie mogła znaleźć pracy, kiepsko jej szło, no byli ambitni. Postanowił ten facio, że weźmie dla córki kredyt na otwarcie kiosku. Takiego, wiecie, kiosku, jak kiedyś były kioski ruchu. Takiego kiosku z takimi pierdółkami różnymi. To nie jest jakieś tam, to jest w miarę mała inwestycja. No on postanowił, że weźmie dwadzieścia tysięcy. No i się zgłosił do firmy Provident. Robicie co robicie. On się zgłosił do firmy Provident, ale nie był świadomy tego. W każdym razie wziął te dwadzieścia tysięcy i potem zachwalał temu znajomemu, jaki to super jest kredyt, jaki mało. On zapłaci od całej sumy dwadzieścia tysięcy na dwa lata bodajże? Czy, czy trzy? Jakoś mniej więcej tak, że on zapłaci w całości piętnaście procent. No to mało wiarygodne jest, no bo w normalnych bankach, takich normalnych, gdzie jakiś zastaw jest, jak jest płynność finansowa, prawda? No to nie dadzą takiego czegoś. W taki, za piętnaście procent chyba w skali roku. I plus te lichwiarskie ubezpieczenia, które musisz wziąć. Tak, ja nie mówię o kredytach mieszkaniowych, bo to jest inny temat zupełnie, ale o kredytach takich gotówkowych. Ten znajomy znajomego wziął kredyt dla córki. Oczywiście te pieniądze nie poszły na to, no nie udało się. Ta córka otworzyła jakiś sklep.
No, no kiosk otworzyła, ale to nie szło. Ona nie miała głowy do interesów. Miała tam jakieś skłonności do imprez, do, do zabawy. Szybciej zamykała, wcześniej kończyła i no, niby dowoziła, ale tam nic nie było w tym kiosku. No kiepsko to szło. Jeszcze wiecie, jak interes się nie uda, to jak jest jakiś dogodny taki, wiecie, bank, nie ma dogodnych banków, no ale jak się ma jakiś dochód, to można to sobie sukcesywnie spłacać. Oni nie wykorzystali tych pieniędzy całych, nie zainwestowali w to, tylko wynajęli jakąś budkę, kupili jakiś tam towar, podpisali jakąś umowę, nie wiem, nie znam się, na dostarczanie takiego towaru, ale tam i tak musieli płacić za to. Wpływy z kasy były mniejsze, ona też nie, nie znała się na tym. Trochę mieli problemów z księgowością, bo to też trzeba rozliczyć, a to dużo jest takich świstków, wiecie, z kasy fiskalnej. No miała z tym problem. No nie udało się. Następny problem, jaki oni mieli, to niespłacanie tego w terminach. Jak się dowiedzieli naprawdę, jakie są odsetki, no to się przerazili, oburzyli oczywiście, bo pani, która im to sprzedawała, ten kredyt, jako, jako towar konsumencki jakby, tak, pożyczka finansowa, tak to przedstawiła w takiej formie, że oni myśleli sobie, że to naprawdę będzie piętnaście procent. Okazało się, że to jest dużo, dużo więcej. Oni mieli do nadpłaty gdzieś z sześćdziesiąt procent. No to to już jest przy dwudziestu tysiącach, to jest ponad trzydzieści czy tam trzydzieści pięć tysięcy dopłaty, jeśli nie więcej. Nie znam szczegółów. Wiem, że sporo się przejechali na tym. To jest jeszcze nic. No jeśli ma się dochód finansowy, tak, gdzieś się pracuje i ma się te nadwyżki finansowe, o której już mówiłem, no to można sobie jakoś tam sukcesywnie to spłacać. Ale jak się nie ma pracy, bo ta dziewczyna w końcu zamknęła ten kiosk, ten kiosk padł. Oprócz tego jeszcze miała jakiś towar, u, nie płaciła wszystkich faktur na ten towar, który przychodził do jej kiosku. Jakieś tam miała zobowiązania wobec zusu, wobec tego najemcy, no, no nie wyszło to tak jak chciała, więc to urosło jeszcze bardziej. No cóż, to jest jeszcze nic. Ona nie, nie mogła znaleźć pracy. No rynek jest taki, jaki jest. Nie wiem, czy jakieś tam wyższe wykształcenie miała, w każdym razie osobom z wyższym wykształceniem też jest ciężko teraz na rynku pracy. Jeśli jakaś firma składa ciekawą ofertę, już nie mówię o jakimś telemarketingu, tak, czy jakimś innym takich śmieciowych pracach, ja nie mówię o śmieciowych umowach, tylko śmieciowych pracach, które nie dają żadnego, żadnej gwarancji jakiegokolwiek dochodu, albo ten dochód dają niski, bo szczerze mówiąc, to już lepiej pracować gdzieś tam w Biedronce na kasie, czy gdzieś jako wykładacz towaru, bo masz te pieniądze. Ale ludzie się rzucają na, na ogłoszenia w stylu tysiąc siedemset netto, plus jakieś prowizje. Tak naprawdę to nie jest tysiąc siedemset żadne, tylko, tylko prowizje. Trzeba założyć firmę, często własną działalność, do tego dochodzi ZUS. No, koszty większe niż przychód. No nieważne.
Zostali z tym długiem gdzieś po pół roku, mniej więcej, no może dłużej. No to ten dług niespłacany, a niespłacany na pewno, no może na początku jeszcze spłacali, ale potem zaczęli mieć poślizgi z tymi spłaceniami. Ten dług cały czas rósł, bo odsetki są karne, prawda, od spłacania. W końcu komornik przyjdzie na to, nie? Ale wpadli na taki pomysł. Mieli mieszkanko gdzieś tam w takim miasteczku opodal dużego miasta. Ja to nazywałem wielkie miasto. No i mieli mieszkanko takie całkiem spore. Dobrze im się tam mieszkało, ze trzy pokoje, kuchnia, łazienka, ogrzewanie, wszystko super, nie? Ogrzewanie miejskie, jakieś sieciowe, więc te opłaty wcale nie były takie duże. Mogli sobie tam żyć. No ale ten facet mieszkał, pracował w dużym mieście. Ta dziewczyna też miała problem z tym znalezieniem pracy w mniejszym mieście, a nie mieli już jak wynajmować mieszkanie, więc przenieśli, postanowili, że się przeniosą do dużego miasta. Będzie łatwiej, będzie bliżej praca. Nie, same dojazdy i w ogóle. No, jak sprzedadzą duże mieszkanie, tak sobie pomyśleli, to kupią sobie małe w mieście. No mniejsze. No i teraz ja tego nie rozumiem, ale zdam wam relację, jak było. Jak ja zasłyszałem. Sprzedali tamto mieszkanie. Kupili tutaj kawalerkę. Na trzy osoby. To znaczy ten facio, znajomy znajomego, znaczy jego małżonka i ta córka. Nie wiem, czy jeszcze mieszkał tam jakiś chłopaczek, bo dziewczyna miała na pewno ponad dwadzieścia lat. W każdym razie postanowili się przenieść tutaj. On będzie miał bliżej, będą oszczędności, a ze sprzedaży tamtego mieszkania spłacą te zobowiązania. Jak się okazało, to nie było takie proste. No, nie udało im się. Po pierwsze, podatek od sprzedaży nieruchomości. To akurat chyba pokrywa nabywca. Nie wiem, ale no chyba, chyba jest jakiś tam podatek. W każdym razie podatek od wzbogacenia chyba to się nazywa. No, podatek od zakupu nieruchomości. Opłaty notarialne. No, powiem wam tak, że żeby spłacić tamto mieszkanie, wzięli następny kredyt. Kredyt na nieruchomość z, z zabezpieczeniem jakimś finansowym. No im się nie udało. W każdym razie ze sprzedaży tamtego mieszkania i kupna tutaj mniej w mieście dużym zostało im mniej więcej na pi razy oko pięćdziesiąt tysięcy. I normalny człowiek w takiej skrajnej sytuacji już, jak tak postanowił takie rzeczy, moim skromnym zdaniem, to powinien te pieniądze, te pięćdziesiąt tysięcy od razu wpłacić. Albo wziąć jakiś kredyt konsolidacyjny, tak mi się zdaje, żeby już z mniejszą spłatą, tak, ale spłacać mniejszym procentem, spłacać to. Czyli te pięćdziesiąt tysięcy odłożyć na mieszkanie, na konto osobne znaczy, te pięćdziesiąt tysięcy odłożyć na osobne konto zabezpieczające kredyt. Tak, żeby ono nie zostało zjedzone, tak jak się w bidzie robi najczęściej, i żeby z tych pieniędzy spłacać ten kredyt na nowe mieszkanie. Znaczy ten kredyt, te zobowiązania zgodne z tym zadłużeniem wynikającym z, ja pitole, ale nakręciłem, z wzięcia tego, tej, tej działalności gospodarczej, tego kiosku. O, no o to mi chodziło. W każdym razie oni tego nie zrobili. Postanowili, bo kupili mieszkanie w złym stanie, to postanowili je wyposażyć. A tamto sobie będą spłacać, bo teraz będzie łatwiej. Ta dziewczyna znajdzie pracę, będzie pięknie. Powiem wam, że nie udało im się. Przyszedł komornik, jako że na to mieszkanie bank wydał, yy, na to nowe mieszkanie też kupili jakby za pośrednictwem banku, tak, czyli finansowane było z kredytu jakby, zabezpieczonego innymi pieniędzmi, to jakby mieli, bank miał łapę na tym mieszkaniu. Tamtego nie spłacali, więc zebrali się długodawcy, tak? Nie wiem, jak to się określa. Ludzie, którzy dali im pieniądze, czyli ten Provident i ten bank, który finansował to mieszkanie. Długi się takie nazbierały, bo postanowili jak jełopy wyposażyć, to wyposażyli, wyremontowali, wyposażyli. No wiadomo, to trochę kosztuje. Trochę im tam zostało i już zaczął łapę trzymać yy, komornik na wypłacie faceta, więc zaczęli to spłacać. Jakoś tam, w jakiejś formie. Kredyt urósł, yy, to zobowiązanie urosło gdzieś tam do właśnie około pięćdziesięciu tysięcy, więc mogli od razu zapłacić, spłacić, koniec. I za gotówkę kupić mieszkanie. Nie, oni chcieli być cwańsi. No i teraz muszę wam powiedzieć, że facet, ta rodzinka ma nie, nie za fajnie, bo mieszkają u rodziców którejś z tych starszych osób, u dziadków tej dziewczyny, bo mieszkanie trzyma bank. Nie wiem, czy już się przeprowadzili, czy ten bank zabrał już, przejął to mieszkanie, czy poszło pod młotek, jak to, jak to tam się odbyło. W każdym razie teraz mają długi, takie perspektywy na przyszłość. Dług do spłacenia, nie mają mieszkania, czyli stracili na kredycie za tam około dwudziestu tysięcy, stracili mieszkanie, czyli dwieście tysięcy gdzieś, no podejrzewam tak. To jest taka skrajna opowieść, prawda? Tu chodzi o... No, to, ta opowieść jest z życia wzięta. Powiedzmy, że ona jest zmyślona, ale nie jest. Jest z życia wzięta. Ale tak może się stać, jeśli będziecie mieli pecha, jeśli to prawo tych nieprzychylnych sytuacji, tak, prawo Murphy'ego uweźmie się na was, a niestety bardzo często tak bywa, że tak jest, więc odradzam.
No dobra, w przyszłym odcinku opowiem wam, bo teraz to już długo trwa, no kurczę felek, bardzo długo. W przyszłym odcinku opowiem wam o bankach i o mojej rozmowie z pewną kobietą, która sprzedaje takie kredyty, tak po znajomości. No dobra, w takim razie zapraszam do subskrypcji, bo będzie więcej takich opowiastek. Może wam się spodobają, może rozszerzę jakiś zakres tych rozmówek. Zresztą jak macie jakieś propozycje, o czym można by pogadać, czy może o czym ja bym mógł opowiedzieć w, w kontekście mm, mojego punktu widzenia, czyli punktu widzenia osoby, która jest raczej nisko w hierarchii społecznej, co ja myślę na dany temat. No bo żyję już trochę na tym świecie, trochę, trochę, trochę rzeczy już spotkałem na swojej drodze życiowej. Kiedyś nawet miałem więcej pieniędzy przez jakiś okres czasu. Więc zaproponujcie coś, może coś powiem. Inaczej y, sam będę wymyślał, może wam się to zresztą nie podobać, podobać, nie wiem. W każdym razie dzięki za wysłuchanie, jeśli dotrwaliście do tego momentu i do następnego. Pamiętajcie, subskrybujcie, będzie więcej. Cześć!